Dzisiaj ważne wydarzenie, tak jakby podsumowanie tego miesiąca walki z rakiem piersi. I dzisiaj właśnie o godzinie czternastej spotykamy się pod ratuszem w Dzierżoniowie i symboliczne będzie rozwinięcie różowej wstążki. Oczywiście to taki happening, który ma jeszcze bardziej otworzyć oczy ludziom, kobietom na to, że ta choroba cywilizacyjna jest, jest wielkim problemem, dużym problemem. Odczuwamy to w naszych środowiskach, w naszych rodzinach, myślę, znakomita większość ludzi, ale jest oczywiście możliwość walki z tą chorobą. Oczywiście wczesne wykrywanie, ale przede wszystkim badania, profilaktyka i na to chcemy zwrócić uwagę, żeby uchronić jak największą ilość kobiet, ale w zasadzie i mężczyzn, bo oczywiście mężczyźni też mają swoje problemy i tutaj myślę, że ta profilaktyka, namawianie do tego, a przede wszystkim organizowanie, czy to systemu ochrony zdrowia, czy w samorządach, tak jak u nas, i badań, i tego typu działań edukacyjnych jest bardzo ważne.
Polska jest krajem, który niestety przoduje, jeżeli chodzi o zachorowania i jeśli chodzi o śmiertelność.
Szanowni Państwo, dlaczego spotykamy się w październiku? Ponieważ październik jest miesiącem świadomości raka piersi.
Dlatego dużo mamy jeszcze do zrobienia. Dlatego ważny jest taki dzień, różowy październik, kiedy przypominamy o tym, że ważna jest samokontrola, że ważne jest badanie, że trzeba sobie przypomnieć, kiedy ostatnio byłyśmy zbadać piersi, zrobić U S G, mammografię, a przy okazji cytologię, bo często jest tak, że my o tym mówimy, informujemy, edukujemy, a kobiety nie biorą tego do siebie.
Raka piersi, a my chcielibyśmy być zawsze pierwsi w czym? Żeby się badać, moi drodzy. Po to się dzisiaj też spotykamy, po to kolor różowy, po to przypomnienie każdej z nas, każdemu z Was, że przynajmniej raz w roku warto się badać, warto kontrolować swój stan zdrowia, warto sprawdzać.
Jakby ten problem nie dotyczył ich, dotyczy nas wszystkich, młodych, kobiet w średnim wieku, ale także seniorek.
Na tym nam bardzo zależy, żeby te działania kampanii przeciwrakowej w październiku się kumulowały.
Także kobiety, dziewczyny, kobiety, badajmy się.
I my tutaj tak symbolicznie oczywiście tę różową
Bardzo chcemy, żeby ta świadomość kobieca się powiększała. Stąd są te wszystkie różne imprezy, stąd jest to nagłośnienie, stąd jest nagłośnienie w prasie, jest nagłośnienie w telewizji. Same my jako Amazonki, jako stowarzyszenie staramy się również wychodzić do kobiet z informacjami, jak to było, żeby raka się nie bać, żeby podejmować z nim walkę. Jest to trudne, jest to bardzo trudne, bo diagnoza jest od razu szokiem dla osoby, której dotyczy. Jest to szok trudny do przeżycia, no ale do przeżycia. I do kobiet zwracamy się po to, żeby same o siebie zadbały. Jak one nie zadbają o siebie, to ten rak będzie robił coraz więcej szkód wśród kobiet. Kobiety mają możliwość zbadania jako pierwsze swoich piersi, wyczucia guza w piersi. To jest najprostszy sposób. I wtedy udania się do lekarza koniecznie, natychmiast. I później cała historia leczenia, a więc biopsja, a więc operacja, chemioterapia, radioterapia. Czasem są to odwrócone elementy, ale jest to ważne. No i ciężki jest, to jest to czas około roku, no różnie, czasem parę miesięcy mniej, czasem więcej, kiedy kobieta jest niesprawna, niesprawna fizycznie, brakuje jej sił, całe organi-, całe ciało jest właściwie poranione przez chemię, przez radioterapię.
No jest to trudny okres i wtedy jest bardzo ważne, żeby mieć wsparcie w rodzinie, żeby mieć wsparcie wśród przyjaciół, żeby mieć w ogóle wsparcie, żeby móc nie, myśleć nie tylko o bólu, bo ten ból jednak towarzyszy. Jest to leczenie przez okres około pięciu lat, kiedy kobiety wychodzą z tego, zupełnie wychodzą.
Dzieją się różne akcje, to są wykłady, to są konferencje, również, również w Sejmie ostatnio nagraliśmy wspólnie z koleżankami i kolegami z klubu Koalicji Obywatelskiej taki filmik promujący, zapraszam do, do obejrzenia, jakby chodzi w internecie już od dwóch dni, także trzeba włączać się w każdą akcję, bo one są ważne, takie informujące, takie eduko- edukujące, takie, które przypominają, badajmy się.
My jesteśmy tutaj najlepszymi świadkami. Tu są panie, które y, miały operację, jedna z pań trzydzieści lat temu, inna dwadzieścia siedem lat temu. Ja wchodzę dziewiąty rok po operacji, a więc jest to y, do wygrania, ale trzeba bardzo szybko wychwycić. Wtedy on nie jest taki straszny.
Przez te właśnie działania, poprzez taką informację, poprzez pokazywanie i wystąpienia osób, które w tym temacie zabierają głos, to jest na pewno dobry kierunek, żeby zwrócić uwagę na te problemy i zachęcić właśnie osoby do badania, do profilaktyki i do mówienia o tym, bo nie może to być jakiś temat tabu. Kiedyś tak było, że jak ktoś zachorował, to po prostu się o tym nie mówiło. Myślę, że teraz to jest normalna rzecz i, i mówiąc o tym, działając, pomagamy tym osobom, które są już, które już chorują.
Dziewięć i balony w górę.